A jeśli już mowa o zabawie, to proponuję, abyście, już znając właściwości drewna, zbudowali własnoręcznie jakąś zabawkę, na przykład samolot do zabawy w pokoju. Narysujemy sobie według własnej fantazji kadłub samolotu i skrzydła samolotu. Ale nie przerysowujcie teraz tego, co ja pokazuję, wymyślcie sami. Może wymyślicie ładniejszy, ciekawszy, inny kształt, może być pasażerski statek, albo może wojskowy, myśliwiec jakiś. Sami wymyślcie kształt samolotu, skrzydła i kadłub, no i jeszcze ster wysokości. Zanim jednak zaczniemy wycinać z deseczki, proponuję, żebyście najpierw zastanowili się, jak te szablony, bo zawsze każdy konstruktor najpierw robi szablony, po czym nanoszę te szablony na deseczkę, jak te szablony narysować na desce. Można w ten sposób. Ale jaki tutaj popełniliśmy błąd? No oczywiście ładnie, dobrze wszystko rozmieszczone, ale zużywamy całą ogromną deseczkę, a więc to nieracjonalnie, nierozsądnie. Prawdziwy majsterkowicz, prawdziwy konstruktor zastanawia się, jak nie zniszczyć materiału, jak zrobić te wszystkie części, wyciąć z tejże deseczki, ale nie zniszczyć, zużyć jak najmniej materiału. I popatrzcie, te same części, a więc ster wysokości, skrzydła i kadłub mogę wyciąć z takiej samej wielkości deseczki, w ten sposób rysując szablon. Co ja tutaj zrobiłem? Ułożyłem tak, że popatrzcie, tym jednym cięciem właściwie robię dwie części. Tym jednym cięciem też. A tutaj w ogóle niepotrzebne jest cięcie, dlatego że tutaj wykorzystałem od razu gładki brzeg deseczki. Przez takie umieszczenie, przez takie rozmieszczenie poszczególnych części ogromna powierzchnia deseczki nie jest zniszczona i starczy tutaj na budowę jeszcze następnych samolotów, okrętów czy innych zabawek. A więc najpierw rysujemy szablon według własnej fantazji, kadłub, ster wysokości, oto jest ster wysokości i skrzydła. Następnie zastanawiamy się, jak racjonalnie rozmieścić, żeby zużyć jak najmniejszą ilość deseczki. Po narysowaniu, narysowałem sobie już na deseczce i teraz trzeba to piłeczką włosową wyciąć. Najlepiej do tego celu nadaje się taka zwykła piłeczka włosowa, z tym, że oczywiście nigdy nie tniemy na krawędzi stołu, bo zaraz przetniemy stół, tylko najlepiej zrobić sobie jakąkolwiek deseczkę, to może być gruba sklejka bądź inna deska, i w tej desce tutaj wyciąć taką szczelinę. W tej szczelinie będę wsuwać piłkę w czasie przecinania. W tej szczelinie przesuwam. O, tu przesuwam piłkę. I teraz popatrzcie, jeśli ja teraz tutaj położę deseczkę, z której wycinam, to mogę bardzo ładnie wycinać z dwóch stron, jest deseczka podparta.
Łatwo wycinam, a piłka na dole przesuwa się w szczelinie deski. Nie przetnę stołu, a zresztą nawet jak przetnę troszeczkę deskę, to nie szkodzi, w każdym razie nie zniszczę stołu. Tak powolutku, dokładnie według wytrasowanych kształtów wycinam poszczególne części. A więc skrzydła, bo tutaj nabrudziło mi się w warsztacie, powinien być zawsze idealny porządek. A więc skrzydła, kadłub i ster wysokości. Te części są tak dopasowane i tak są, te części są zrobione w ogóle z deseczki jednakowej grubości. Nic tutaj nie ścieniać, nic nie szlifować. Tak, niech to będzie z takiej deseczki o jednakowej grubości. Ja wiem, wy tutaj pewnie chcecie skrytykować, że skrzydła na końcu są w rzeczywistości zwężone, nie są takie grube, ale przecież my budujemy zabawkę, a nie latający samolot. Stąd też, żeby uprościć pracę, no i żeby samolot był plastycznie, jak najładniej, jak najskromniejszy, drewno jest takie dekoracyjne, drewno jest takie ładne, także myślę, że sam kształt z ładnego drewna wycięty sprawi to, że zabawka będzie ładna. Teraz jak poszczególne części są złożone? Popatrzcie, otóż na sterze wysokości, na sterze kierunku, to jest ster kierunku, ma tutaj jest takie podcięcie. Podobnie do tego, proporcjonalnie do tego wyciąłem piłeczką włosową szczelinkę i w tejże szczelince włożony będzie, o, popatrzcie, w ten sposób, jak ja to wcisnę teraz. O, tak jest wciśnięte. No widać tutaj już po wciśnięciu obciąłem i zeszlifowałem, żeby to nie wystawało. I w ten sposób ster wysokości jest umocowany na sterze kierunkowym, właśnie na kadłubie. A skrzydła też mają podcięcie. Popatrzcie, o, w ten sposób. Tak, podcięte są i tutaj to dopasowane, że jest wciśnięte. Czyli już samolot ma skrzydła, połączony kadłub. No można te części posklejać, chociaż nie wiem, czy warto posklejać. Taka zabawka rozbierana chyba będzie równie ciekawa, a kto wie, czy nie ciekawsza. No tak, ale to jest samolot pasażerski, musi mieć podwozie. Gdzieś z jakiegoś kijka okrągłego obciąłem dwa krążki, jeden i drugi. Wywierciłem dwa otworki, też wiertłem do metalu i pilnikiem do drewna, nowym pilnikiem do drewna, bo taki pilnik nadaje się również, pilnik do metalu nadaje się do obróbki drewna, jeśli jest nowy, wypiłowałem taki okrągły patyczek z drewna bukowego. To będzie oś. Ta oś jest przetknięta przez otworek wywiercony w kadłubie i z drugiej strony założone drugie, to są właściwie po dwa koła podwozia z każdej strony. I w ten sposób samolot jest już gotowy. No myślę, że możecie napisać albo napis lot tutaj, albo okienka mu jeszcze namalować, albo znaki wojskowe narysować, chociaż taki czysty, gładka zabawka z gładkiego, czystego drewna chyba jest najprzyjemniejsza, najładniejsza. A już jak zrobicie dużo takich samolocików i zabawek, to ustawcie na własnoręcznie zbudowanej półce. Na tym kończę i do zobaczenia.